Innowacyjne nauczanie, praca metodami projektu, otwartość i nauka przez doświadczenie. W Jelczu-Laskowicach otwarto niepubliczną szkołę Altra.
Bazujemy na starych, alternatywnych metodach nauczania, na przykład takim przykładem może być nauka Marii Montessori, czy szkoła fińska, w której zupełnie inaczej wygląda organizacja lekcji, czyli dzieci niekoniecznie siedzą w ławkach, mają większą swobodę znajdowania sobie miejsca, czy też grupy osób, z którą chcą pracować. Mają większą dowolność wybierania tematów, na których chcą pracować, bazując na pewnych konkretnych tematach.
Najważniejsze są relacje, żeby między dziećmi a nauczycielem była sztama, żeby po prostu fajnie się dogadywać i wtedy otwiera nam to ścieżkę do tego, żeby edukować, żeby dzieci chłonęły wiedzę i też będziemy dużo czerpać z natury, z przyrody, będziemy mieć własny ogródek, który będziemy sami tworzyć i to będzie, myślę, że i dla nich fajna frajda, i dla nas też.
Podstawą są relacje, czyli zdobycie zaufania, nie bycie policjantem, tylko towarzyszem uczenia się, procesu uczenia się ucznia.
Szkoła poszerzy ofertę edukacyjną w gminie Jelcz-Laskowice. W tym roku swoje miejsce znajdzie tu 16 dzieci w różnych klasach.
Na przestrzeni ostatnich niewielu dni wstecz wielu rodziców właśnie zapisało dzieci do tej szkoły, czyli sądzę, że po roku funkcjonowania tej placówki będzie miała określoną, oczywiście pozytywną renomę i w kolejnych latach będzie ta ilość dzieci się zwiększała.
Budynek szkoły Altra jest nowoczesny i funkcjonalny, zaprojektowany z myślą o uczniach i sposobie ich nauczania.
Że będzie wesoło, pani będzie fajna, że no dokładnie pani nie będzie mi zwracała uwagi aż tak często.
Chciałabym, żeby mój syn z radością chodził do szkoły, żeby z niej nie chciał wychodzić, znaczy może żeby chciał, ale <laughs> żeby to nie było dla niego więzienie po prostu.
Dzieci z pewnością nie mogą doczekać się pierwszych zajęć, bo nauka w tym przypadku może być przygodą.